Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę owocową. Potrzebować będziemy pięć krążków ananasa, jednego banana, jedną łyżkę miodu, dwadzieścia deko truskawek i dwa pomarańcze. Pomarańcze mam wyszorowane, odcinam końcówki i obieram ze skóry. Ja obieram w taki sposób pomarańcze, a później je będę filetować. A pozostały sok wciśniemy do naszej sałatki. Pomid-, te truskawki pokroję na mniejsze części. Ja w ten sposób filetuję pomarańcze. I tu mam takie filety. Pozostawię białe części, a te przełożę do naszej sałatki owocowej. I tak zrobię z pozostałą pomarańczą. Składniki sałatki owocowej już mamy rozdrobnione. Truskawki pokroiłam. I teraz pomarańcze mam wyfiletowanego, a powstały sok wyciskam do miodu. Jeżeli jedzą dorośli, dodajemy alkoholu. Jeżeli dzieci, nie dodajemy nic. Tylko sok z pomarańcza i miód. I należy to bardzo dokładnie pomieszać. Owoce przełożymy do miseczki, zalejemy sokiem z pomarańcza i miodem i damy do lodówki na trzydzieści minut. I będziemy mieli fantastyczną sałatkę owocową. Tak. Całość zalewamy i dajemy, mieszamy i dajemy do lodówki. Możemy dodać jeszcze mięty, jeżeli mamy. Mięta jest taka orzeźwiająca. I tak oto wygląda sałatka owocowa. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sałatka owocowa.